No siemanko, z tej strony BartiPL. Witam was w kolejnym odcinku z Case Openera. Sorry, że nie ma odcinków od dawna, no nie aż tak od dawna, od paru dni, ale jakoś chciałem sobie zrobić przerwę i dzisiaj chciałbym mówić i pootwierać Gamma Case 2. Mówić takiego, no można powiedzieć, że oszusta. Tak niby, bo no, bo powiedział mi, że dostanę kosę, Glocka, ten, z tej Gamma Case Glocka dostanę, nie Gamma Case 2, tylko zwykłej i... O, stój! No nie. Glocka, Asimowa, 10 kluczy i 10 skrzynek. Ale już <clears throat> tak się przyciągało, bo powiedział, że nie ma komputera. Potem powiedział, że Glocka nie ma, bo koledze obiecał. Potem powiedział, że Asimowa nie da, bo mu wujek przegrał na jackpocie. Potem te 10 kluczy powiedział, że no może mi da. I tą kosę. Najpierw gadaliśmy przez Skype, ale potem mówił, zadzwonił z kolegi Skype'a, że fajnie, Star Trek Pulse. No, że na 100% ją dostanę. Aha. Zaraz powinno być, że da się usunąć. Dosłownie za sekundę. Ok. No i tak mówił, już minęło chyba z 2 tygodnie, już tak średnio mu zacząłem wierzyć, już potem w ogóle już wiedziałem, że mi nie da, ale jakiś tam procent, 1% może myślałem, że jakaś minimalna szansa jest, że mi da. Potem spytałem, jak się nazywa na Steamie, bo chciałem zobaczyć, czy rzeczywiście ma, no bo kto by mi dał kosę za 100 euro. No i potem już powiedział, że mi jej nie da. Więc no jak... No tak. Już potem wiedziałem, że mi jej nie da, ale no wiecie. Ale dzisiaj mogę wam się pochwalić, że poszedłem szukać Pokemonów i szukałem 4,5 godziny. Na początku jak podbijałem gymy, chciałem podbić, to się okazało, że w pobliżu jest Elektrobas, którego nie miałem. Stwierdziłem, że nie odpuszczę i po prostu biegłem. No tak, nie wiem, z 300 metrów pobiegłem do przodu i go znalazłem. Się okazało, że ma 1153 CP. Miałem 3 chyba ultrabole, bo w jeden dzień dużo zmarnowałem.
I no miałem te trzy ultrabole. Raz trafiłem, uciekł, drugi raz nie trafiłem i trzeci nie trafiłem. Dałem mu malinkę, rzuciłem go Great Ballem i się złapał. A więc jak dla mnie mi się <clears throat> podoba i dzisiaj przeszedłem 13 km. W sumie przeszedłem już około 175. Ale teraz tych reklam jest dużo. Sobie zaraz sprawdzę, czy nie będę mógł otworzyć specjalnej skrzynki. Nawet powiem wam, że ten Glock mi się podoba. Taka łasiczka, nie wiem, co to może być. Okej, cięcie. Dobra, otwieramy. Ktoś się pytał, czy nagram Pokemon Go. Aha, widzieliście? Jest 200 euro. Albo 250. No. A mam jeszcze jedną. A to dziwne, co nie? Może kiedyś nagram, może za niedługo, może za 2 tygodnie, ale jak na razie nie. Pierwszy nie chcę, żebyście wiedzieli, gdzie mieszkam. Więc wiecie, jakbym był w innym mieście, to prędzej. Ja mam jak monety, to mogę poobstawiać coś. Co by tu obstawić? Max. Czarny. Jak wygram, to sobie wypłacę. Będzie pewnie jakaś kosa gdzieś za 100 euro. Albo nie, w sumie będę zbierał, żeby mieć gdzieś około 10 tysięcy monet. Będę chciał pozbierać. Czarny siądź. Jest. No taka jednorazówka, ale zawsze dobre to niż nic. Ta skrzynka wyszła, nie wiem, chyba przed... Nie! <laughs> Przedwczoraj w nocy. Na początku kosztowała 14 euro, ale już dużo staniała. Teraz kosztuje gdzieś, nie wiem, tak z 6. To, co zrobiliście pod ile reklam jest, wybaczcie, ale to autorzy dali.
To, co zrobiliście pod odcinkiem z Block Strike'a, to przekracza po prostu wszystko. Jest aż 44 łapki, czego dawno nie było. Nie wiem, czemu mi się tak język plącze. I 5 łapek w dół. Magia! Pod tym odcinkiem, no 1000 wyświetleń jest, ale z łapkami to tak trochę dziwnie. Nie wiem, co tu mam dalej. O to na przykład 28, ale 10 w dół. I ostatnio, o tu był chyba też dobry. 19 łapek i to się rozumie. Starałem wam się pomóc w tym, bo dużo osób mnie się pytało, skąd mam ten serwer. Ale ten serwer, to nie wiem, to zajęło, bo ja czasami jak mi się nudziło, to szukałem sobie na YouTubie różnych serwerów i na przykład na taki natrafiłem. Możecie zaproponować, co byście chcieli w następnym odcinku. Może nagram Pixel Gun 3D. To jest to? Chyba tak. Mogę nagrać Block Strike'a, mogę nagrać to z tym autem, co się jeździ, bo mi się spodobało. Dużo ostatnio w to gram. Pewnie zaraz też sobie pogram. To jest jak dla mnie fajne. Stara gra, ale jedna z lepszych. Stój! Zaraz sobie pewnie wszystko na dubla popłacam. No i będę chciał uzbierać tak 10 tysięcy monet. Coś fajnego może mi wyjdzie, jakaś kosa droga. Jakby ktoś chciał wiedzieć, ma najdroższa. A ja wam zaraz pokażę ekwipunek. Taki odcinek bardziej pogadankowy, ale niektórzy może taki bardziej wolą. Zmienili to, mi się to tak nie podoba, bo czasami no tak se kliknę, już mam na końcu. Ale okej. To jest ta najdroższa kosa, potem ta. To idzie chyba mniej więcej o tak i potem już mam tanie. Mam hauly. <laughs> Mam go, nie wiem czemu tyle kosztuje. Xenax 3 euro kosztuje. Mam AWP Asimów w Star Trucku 400 euro. Mam dwa haule 350, 350. Mam Glocka Fade'a. Mam drugiego Fade'a, ale to już tańszy trochę. Mam Fire Serpentyna, mam Star Trek P90 Emerald Dragon. No.
Co tu mam? Mam jeszcze 3 Fire Serpenty, 4 mam AWP, która to 120 euro kosztuje, mam dużo noży. Mam Star Traka, który to 100 euro kosztuje, mam tą M-kę, która już jest tania, ale mi się nie chce odświeżać, bo bym dużo stracił. Mam Hot Roda, który kosztuje też 77, Poseidona, euro taniej. Mam ikra, coś z ikrą, nie wiem, jak to się wymawiało. Mam Hot Rodów parę do auga, no dużo mam tu, jak widać. Ale dobra, już się będę z wami żegnał, taki bardziej odcinek. No głupie reklamy, pogadankowy <laughs> reklamowy. Ale dobra, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, więc na razie, cześć!